Witam, cześć. Nazywam się Zygfryd Matuszek. Przez ostatnie 3 tygodnie miałem okazję wypróbować urządzenie o nazwie Vitafon Active. To urządzenie pomaga zregenerować tkanki w organizmie ludzkim. Ja miałem problemy z bólem stawów biodrowych, no i muszę przyznać, że ten ból ustępuje. To dopiero 3 tygodnie kuracji, a już mogę przyznać, że ból w 90% ustąpił. Minimalnie jeszcze odczuwam, ale to tylko taki dyskomfort, można powiedzieć. W porównaniu z tym, co było, to nie ma porównania. Zastosowałem to urządzenie, bo znalazłem opis w internecie, że jest coś takiego i spróbowałem właśnie sam na sobie przetestować. Jest to urządzenie, które naprawdę bardzo wygodnie działa, bo można się położyć spokojnie albo usiąść wygodnie, założyć to w miejscach, gdzie się zaleca, dzięki instrukcji, która opisuje, jak to stosować. I przez kilka minut, kilkanaście minut do pół godziny spokojnego odpoczynku, bez wysiłku, regenerujemy swoje słabe punkty w organizmie. Ja miałem problemy z biodrami, ale czytałem, że bardzo, bardzo szeroki zakres zastosowania jest tego urządzenia w naszym ciele. Wszelkie schorzenia można tym wyleczyć. Zdziwiłem się bardzo, że aż taka szeroka gama. Ktoś powiedział, że jak coś jest na wszystko, to jest do niczego. Ale no nie wiem, mnie pomogło na biodra, innym na kręgosłup, na mięśnie, bo czytałem i oglądałem inne wywiady, inne nagrane filmy. Także myślę, że warto spróbować, jeżeli masz problem z jakąś dolegliwością u siebie, spróbuj, zastosuj Vitafon Active. Sam przekonaj się na sobie, tak jak ja. I życzę zdrowia i powodzenia. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.